Witam i pozdrawiam was z Simsów cztery. I dzisiaj widzimy naszą Natalie, tak, i on, ona tutaj, tutaj poznała sobie Grace. Ja już tutaj Grace przeszykowałem, ponieważ dodałem jej fryzurę oraz... Dustin, ty się tutaj schowaj, bo chodzi mi... Tak, Grace ma tutaj fryzurę oraz sukienkę z dodatku Zjedzmy na mieście, ponieważ właśnie to dzisiaj zrobimy. Zapytamy ją chyba na randkę, tak to się robiło? O, tak. Tutaj dałem maksisową restaurację LeBlanc, do której właśnie pójdziemy z Grace na rendezvous. I jesteśmy na miejscu i pierwsze co zrobimy, to po prostu poprosimy o stolik. Mam nadzieję, że ona, że Grace przyjdzie z nami. Że to nie jest tak, żeby tylko ona Grace tam sobie byli ciul wie gdzie. Tylko czemu inni sobie w-, po prostu wchodzą, a my musimy tak o. Dobra, nie wiem, to musimy sobie sami zająć stolik? Nie, no jak? <laughs> No poproszę stolik. Nie wiem, to... Um, dobra, nie rozumiem. Czy ona ma swój stolik już gdzieś ustawiony, czy nie ma? Czyli ona nie ma stolika, czyli musi poprosić o to, żeby zostać posadzona. No co jest? No, nie wiem, może musimy poczekać, aż się zwolni stolik? Nie wiem. Tutaj? No ej! Chciałem zjeść w restauracji. Restauracja, no poproszę o stolik. Nie wiem, okej, mógłby powiedzieć coś w stylu, a nie wiem, że nie ma stolika albo coś, no ale... No co, no... No halo? Będziemy prosić tak długo, aż się uda, no.
No i tutaj gość się poprosił, no i dostał chyba stolik. To w czym jest problem, żeby stolik dostała nasza simka? No ja przepraszam bardzo, nie rozumiem. Dobra, ja, ja nie wiem, może spróbuję jakąś inną restaurację znaleźć. Dobra, nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy o co chodzi, ale tak jakby nie mogliśmy posiadać po prostu, nie mogliśmy dostać stolika w momencie, kiedy byliśmy na randce, ale gdy randka się zakończyła, to dostaliśmy stolik bez problemu. Czyli tak mi się wydaje, że po prostu coś jest zbagowane z randką w restauracji, że może nie można iść na randkę w restauracji, czy coś. No cóż, no to na pewno możemy po prostu zamówić. Um, po prostu zamów. Jak wygląda zamawianie tutaj w tym dodatku? Dobra, więc... Tak, czyli mamy jedzenie i picie, to chyba możemy zamówić jeden napój, jedno jedzenie? To cóż, to do picia może, nie wiem. Yy, w sumie jest wieczór, więc prawie że noc, to zamówcie sobie, nie wiem. Yy, no, no to najdroższe <laughs> wino dla obu. Tak, i cóż, co byście tu mogli sobie zjeść? Um, to chyba taka typowo rybna restauracja? Nie wiem, o, może to. To, to weźmiemy na Simce. A Grace może weźmiemy coś innego, może weźmiemy jej... E, o, jej, jej weźmiemy homara, o. Możemy wziąć do, do tego deser? A nie, to się tyle zamieni. Nie, to to. Nie, szkoda, szkoda. Dobra. Mm, okej. To zamówmy, zobaczymy, ile będziemy czekać, żeby zamówić. I kiedy nam to w ogóle przyjdzie.
No, na razie sobie pogadajmy, bo ona się raczej nieprędko pojawi jeszcze raz w tym dodatku, bo to jest głównie, żeby przetestować po prostu, no, <laughs> zjedzmy na mieście, tak? To raczej pojedyncza sprawa, może kiedyś w przyszłości pójdziemy ją do jakiejś innej restauracji, którą może, nie wiem, ja spróbuję zbudować jakąś większą albo coś. Gdzie ty idziesz? Jedz. Świetnie, możesz teraz powiedzmy... Oj, teraz możemy domówić później deser po tym. Zamówmy deserki, niech będzie. Niech będzie. Yy, oto... To, to weźmie Grace, żeby jej smakowało. A my w sumie weźmiemy tiramisu. Do tego jeszcze po tym. Jeszcze po lampce wina. Tak. Okej. Tak. I powiem wam tak. E, ja wiem, że tam też można restaurację otworzyć i tak dalej, no ale powiem wam szczerze, tak za dużo to tutaj nie ma. W sensie, no bo co, no przy, przyjdziemy, możemy zjeść, no i za dużo, no co? Po prostu jak zjemy tę, tą kolację, to zapłacimy rachunek. Yy, o nie, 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 definitywnie nie. Yy, no to, no cóż, no po zapłaceniu rachunku, jak stąd wyjdziemy, no to opcje tego do, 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 dodatku się ograniczają do tego, tak? I nic więcej nie będzie. Yy, no jedz to. Możesz posprzątać albo otruć. No okej. Zresztą Grace się chyba też się nie podoba. Hmm, fajnie. Co? No cóż. Ustalmy, że zakończyliśmy i co? Tyle? No i tyle. I no co? Wygląda na to, że na randkę jak chcemy przyjść do restauracji, to coś nie gra za bardzo. No jak sami chcemy przyjść tak prywatnie, to już jest trochę lepiej. I okej, można prowadzić restaurację, tylko że prowadzenie restauracji wiem, że wygląda bardzo podobnie do po prostu prowadzenia jakiegokolwiek innego biznesu w tej grze. Mm, więc powiem tak, no jest spoko. Ograliśmy, powiedzmy, powiedzmy, że ograliśmy ten, to rozszerzenie, więc możemy iść do domu. I możemy zapomnieć, że Grace kiedykolwiek istniała, chyba nawet nie jesteśmy, nie jesteśmy w ogóle nawet parą.
Także ten. Dobra, wróciliśmy do domu i czego zapomniałem? Że my powinniśmy... Nie to. Tak, to. Zdecydowanie musimy poinformować naszych fanów o tym, jak okropna to była restauracja. Hm. Sobie właśnie uświadomiłem, że nie mamy komputera. Ponieważ tak, jak możecie zauważyć, przeprowadziliśmy naszą simkę. Bo wiecie, tamto mieszkanie po prostu wydawało mi się takie dość jakby trochę biedne i o, no wiecie, ona jest tutaj jakby powiedzmy influencerką czy coś, no to nie, nie bardzo mi pasuje, żeby wiecie, miała takie troszeczkę beznadziejne mieszkanie, nie? Dlatego zdecydowałem się, że najzwyczajniej w świecie dostanie takie mega. I mam nadzieję, że mogę. Nie to. To jest w tym czy nie w tym? <laughs> Nie o to mi chodziło. Yy... Dobra, więc tak. Tutaj jacuzzi są powiedzmy z innego dodatku, ale wiecie co? Żeby nie było. Żeby nie było, że coś, to ja rzeczy z akcesoriów mogę ruszać, ponieważ, no nie oszukujmy się, no, no co, no nie użyję ich, prawda? Ja wiem, że ona ma tutaj jakby tą sypialnię taką ciekawą, ale yy, no cóż, no nie, nie do końca wiem, jak sobie... O, tu ma łazienkę, dobra. <laughs> Tak się zastanawiam, gdzie w tym mieszkaniu jest łazienka. Yy, zresztą, no to, no wiem, że takie dziwne mieszkanie, ustalmy, że ustalmy, że jak, że z jakiegoś powodu ją stać, co nie? Yy, także ten ma, ma jacuzzi, ma ten, yy, po prostu ma swoje mieszkanie, ma tam jakąś dziewczynę, tam dobra i co? <laughs> Wiecie co, ja to mieszkanie muszę troszeczkę poprawić, ponieważ z, z każdą chwilą zauważam, że, mam, że brakuje mi kolejnych rzeczy, więc ja to mieszkanie ogarnę i wrócę do was za chwilę. <laughs> I okej, spoko. Może kiedyś to mieszkanie jeszcze inaczej przebuduję, ale na chwilę obecną tak mi się podoba. Mega podoba mi się ten dywan z kwiatami i ten dywan w sumie też. On oczywiście są tutaj powiększone, ale spoko. Yy, w sumie wejdź, wejdź sobie do jacuzzi. Jestem ciekawy, czy możesz sobie jakby w jacuzzi zrobić zdjęcie takie a selfie. Powiem, bo powiem, że byłoby spoko, gdybyś mogła.
A, nie musisz wyjść, ale w sumie możesz sobie zrobić na tle, nie? Eee, ten Goofy. Czemu ona na tych pozach Goofy wygląda, wygląda tak ten? Eee, muszę, o. O, to będzie idolo. Tak, żeby ustalmy, że jest celebrytką, to żeby nie było, to tak zrobimy, o. I idealnie i zrobimy. O nie, <laughs> zostawiłem jakby jej stare zdjęcie w poprzednim mieszkaniu. Chyba że ma tu gdzieś nadal. Dobra, ma, <laughs> nie zgubiła. Świetnie. Yy, w sumie... Gdzie by tu można było? Najlepsza ściana pasuje mi tak jakby tutaj, więc tu to zrobimy. To jest takie pierwsze zdjęcie. I to powiedzmy będzie drugie? Czy to, to zdjęcie się w miarę udało? Nie bardzo, mam jakieś plamki. Wszystkie mają te plamki? A, dobra, to nie są plamki, to są po prostu ozdoby jacuzzi, nieważne. Yy, to po prostu posprzedajemy te, co zrobiłaś. Czy one się tutaj jakby jakością różnią? Dobra, to, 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 to chyba było najdroższe za siedem, to to zostawimy. Nie, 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 ale... Tak, udostępnij na swoim Instagramie, żeby, żeby twoi fani widzieli, że stać ci na jacuzzi. Nie wiem, jakbyś ty byś miała tam niby się dostać tutaj aż, ale niech ci będzie. No i w sumie można sobie wrócić, wrócić do tego swojego jacuzzi. Jak ty to możesz upgrade'ować? Co ty musisz zrobić? A, dobra. Yy... Okay, co to jest Skinny Dip? Yy, nie wiem, nie wiem, co to jest za opcja po polsku. Że co, że nago, tak? No, no okej. Okej, dobra, są twoje umiejętności. Yy... W sumie śpiewanie byś mogła poprawić. A, no tak, zapomniałem o tym, że, bo to doszło w tym, w tym dodatku, że ona może... O, to wiesz co zrób? To zrób tak. Te zdjęcia, co będziesz miała, czy możesz je ustawić? Zdjęć nie możesz. No, no tak, zauważyłbym, gdybyś mogła. E, no nie, nie będzie, że... <laughs> No nie, ale...
Pośpiewaj, nie wiem, pop. No to pośpiewaj. Wiem, że Lady Gaga ma taką piosenkę <laughs> i bardzo ją lubię, więc w sumie spoko, a to głównie chodzi o to, żebyś poćwiczyła sobie, wiesz. O, dobra, ale idź do pracy. Yy, work from home. Go to work. Idź do pracy. A, dobra, nie te, te za godzinę idziesz, nieważne. Ale spoko, to możesz się przygotować. Yy, bu, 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 bu. Odśwież się. Byś tak świeżo wyglądała w pracy. No. Żebyś się jeszcze zdążyła przebrać, bo w kostiumie kąpielowym to tak nie bardzo iść do pracy. Boże, jak ty się ubrała? To jest twoje ubranie robocze? No, <laughs> masakra. Yy, tak, pracuj ciężko. Musisz pracować ciężko, bo oczekujemy awansu, którym prawdopodobnie powinniśmy dostać. Dostaniemy czy nie dostaniemy? Dostaniemy. Świetnie. Co prawda, no mamy te... O, fajnie. Co prawda mamy te takie, wiecie, troszeczkę śmieszne nazwy <laughs> stanowisk, ale... Ale co, no, no jest, jest co jest, bo czemuś ty się tak dziwnie ubrała. Weź ty idź się tutaj przebierz, kobieto. Yy, w sumie możesz się przebrać w sportowy, taki powiedzmy po domu. Yy, I koniecznie napisz o tym na swoim profilu. Tak, napisz, że dostałaś awans. Tak, świetnie. Ciekawe, powiem tak, wszystko co on tutaj, tutaj robi, dostaje jakby dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia followersów, więc jestem bardzo ciekawy, do ilu jakby, do momentu, aż powiedzmy ta seria nie, nie skupi się bardziej na tych, na Fionie i Spencerze, to jestem ciekawy, wiecie, do ilu jakby tych followersów ona dojdzie. Ty, ty, dobra, ja nie przemyślałem jednego, to możesz sobie tutaj przyjść, przyjść tutaj. I ty w sumie możesz sobie stąd cyknąć fotkę. Tak powiedzmy miasta, tak z góry. No w sumie to, powiedzmy, że będzie tak.
Fajnie, bo byś mogła jakby jakiś filtr ciekawszy dostać. Dobra, tych nie będę wieszał na ścianie, to na pewno. Ale żeby móc je udostępnić, to muszę gdzieś je postawić. I ta kuchnia mi się tutaj mega podoba. Dobra, to jest za siedem normalne, to jest za sześć normalne. To po prostu to za siedem zostawimy i damy na Instagram. I w sumie sprzedaj do publikacji. Bo też jakby sławę z tego zarobisz, a wiesz, jesteś głodna, to sobie zjedz. <laughs> Tak, takie rozwiązanie wymyśliłem. Uuu. I za sprzedanie zrobiła kolejnych followersów, świetnie. Yy... Ty, możesz sobie coś zamówić? Albo nie, lepiej. Chodźmy do straganów na dole. Właśnie, bo niby dlaczego ty masz jeść tak, wiesz. Yy... Tu, tu wygląda, jakby było zjedzenie. To zamów. Bruschetta. No zamów sobie to coś, nie wiem. Ty jesteś taka, co lubisz, eksper- lubisz eksperymentować ze smakami, to sobie zamów. Oczy- oczywiście, że tak na sportowo, nie? Co ja zrobiłem? <laughs> Boże, zapomniałem o tym. Ty, a tutaj już to robiłaś? W sensie, czy tu już się komuś przedstawiałaś, czy tutaj nie? Czy ty, zanim zjesz, to, to czy możesz jakby zrobić zdjęcie tego jedzenia? To będzie takie, wiecie, typowe. Błagam, powiedzcie, że mogę. Dobra, mogę. Dobra, <laughs> teraz na spokojnie sobie dokończ. I nie wiem, i się po prostu możesz za... Zabawnie. Sorry, Grace'a, mamy cię gdzieś. Hmm. Dobra, czyli udało się, zaliczyliśmy.
W sumie możemy coś jeszcze zamówić. Tą bruschettę na przykład. Jestem ciekawy, czy możemy zaprosić siostrę i siostrze dać klucze. Wtedy za jakby zategujemy... Wiecie, wtedy... A, dobra. Mimo, mimo wszystko zaproś może siostrę. I dasz siostrze klucz do swojego apartamentu, żeby miała. Bo w sumie siostra powinna mieć, nie? E, tu możesz produkty kupować, a tu jedzenie. To zamów sobie tą bruschettę, tak. A właśnie, to ta siostra przyjdzie, czy nie przyjdzie? Dobra, to jak przyjdzie, to mi dacie znać. A, <laughs> siostra jest tu, dobra. To sobie to zamówisz, jak sobie to zamówisz, to wrócisz do domu. Czemu mamy faceta w domu? E, kim ty, panie, jesteś? Słuchaj, tylko dlatego, że z, z tobą się przywitałem, nie oznacza, że zapraszam cię na chatę, okej? Okay? Ty, nie, nie, ty. To już zostaw, to ci się zaliczyło, tak się zaliczyło, dobra. To... Tak, właśnie, daj klucze do swojego apartamentu. Tak, a później się pójdziesz wysikać. Zdało się te klucze, czy nie? No daj jej te klucze. Ustalmy, że no musiałaś dorobić te klucze zapasowe, nie? No to... I świetnie udało nam się zaliczyć... O, to ciekawe. To, to też ciekawe. W sumie spoko, bo w sumie tej aspiracji <laughs> jakby lokalnych nigdy nie robiłem, ale ona tutaj musi sobie się ogarnąć, więc... O, nie mamy gadający kibel. <laughs> No, u, użyj... Co to jest? Aha. To jakby... Na jakie sposoby ona może tutaj siusiać? Myślałem, że to będzie łatwiej, nie? Ale no jak widać nie. W sensie, no ja rozumiem, że siostry siostrami, ale sikać chyba nie muszą razem. Uhuhu. O, to jest fajne. Disco.
Jeśli chcesz mieć fanu, to sobie, nie wiem, skorzystaj z tych. Usiądź i spróbuj. Nie wiem, jak to działa, chyba tego nigdy nie używałem. No jest spoko. I teraz po prostu wystarczy, że ona na jakichś tam festiwalach będzie sobie puszczać fajerwerki. Żeby... Musi to zrobić na trzech, żeby się zaliczyło. No i powiem wam, że ja ogólnie lubię po prostu tak na bieżąco odkrywać, co się będzie działo. O właśnie, opublikujesz jeszcze zdjęcie żarcia. E, zdjęcie żarcia. W sumie możesz tu, dobra. E, tak, tak, dobra. Jest, mamy dwieście follow. <laughs> No takie zdjęcie będę zapisywał, ale spoko. I w sumie na końcu też... O Boże, ile świąt. Yy, tu. Tak, to. Na końcu jeszcze sobie udostępnisz posta. Czy, czy jej się charyzma z tego robi? Dobra. Okej, no to jakby followersy Natalii tutaj wzrastają, więc idzie spoko. Tutaj mieszkanie ma spoko. W pracy awansuje, więc też spoko, więc życie Natalii jest ogólnie spoko. I nie, nie, wcale nie potrzebuje do, te, do, do tego posiadania potomstwa. Także świątnie, jest po prostu ideolo. Ale tam z wiekiem. Uff. No ale jeszcze później, później, później jeszcze będziesz dorosła, więc spoczko, luzik. Jakoś to będzie. No mniejsza o to. Nie powiem wam, co będzie w kolejnym odcinku, ponieważ sam jeszcze nie wiem, tak? Po prostu będę grał i zobaczę. Nie, nie wiem, czy będę grał Natalii, czy będę grał jej siostrą, bo, bo nie wiem, tak? <laughs> To, to co wyjdzie, to wyjdzie samo z siebie, jakoś, jakoś to będzie. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, więc widzimy się w następnym odcinku i bye!